Ale siemano, witajcie z tej strony. Dzisiaj idziemy znowu dalej z poziomami. Trochę musiałem dwa filmy pokasować, bo no po prostu coś źle tam wyszło i pomieszałem tam i to musiałem pousuwać. Dlatego teraz zrobimy to jeszcze raz. No i teraz TNT. Okej, dobra. No. Kurde. Aha, to jest niewidzialna było, dobra. No nie zapomnij zostawić łapki oraz subskrypcji. I to tyle, i to było na tyle.
Przynajmniej łapki subskrypcji fakersa.
Kurczę, ja tu teraz wskoczę bez... Kurde!
Takim słabym youtuberem, który ma 5 łapek w górę.
No to ci... Ja, <laughs> to jest głupie, przecież ja tam wtedy skoczyłem. Dobra, jedziemy.
Piszcie się
Dobra.
ale nie.
O kurde, co ja bym tu odwalił?
Co byś odwalił?
Ja nie mogę, przecież on poniszczył. Ej, no ale to jest... W ogóle jak to się dzieje, że... Czekaj. Muszę wziąć tutaj TNT. Kurde, masakra jakaś strasznie tutaj odwalił. Okej, jedziemy dalej.
Ale skibidi.
Nie interesuje mnie, to sobie możesz pokazywać nawet 100 godzin, to mnie to w ogóle interesuje. Dobra, teraz kraina lodu. Lód i śnieg. Dobra, były dynie, arbuzy, TNT, to teraz lecimy śnieg i lód. Okej, kurde, znowu muszę robić te same poziomy, no ale to nic. Tylko jak to, kurde? Ten lód jest naprawdę czasami... Ach. Nie wiem. No nie, kurczę. Fucking shit. Dobra, jedziemy dalej. No, dup, sztal. No już znowu, dlaczego ja tak niszczę? Okej, tutaj, oj, oj. Dobra. Tutaj. I teraz tu. Dobra, i teraz mamy to takie, co z torami, wagonikami mi się to kojarzy. Mhm, to jest niewidzialny blok. Ty, czekaj, aha, tu się wchodziło, dobra.
Kralan taki malo, kralan, palan, fralan, palan.
Dobra, lecimy normalnie. Teraz hopa. To musimy iść naokoło. No, nie, ja sobie muszę na dwójkę zmienić, to się wszystko rozwalam tutaj, no. A, jeszcze takiej młodzie skaczę, no super.
Na modzie.
Ja pierdzielę. Czekaj, co to w ogóle, to jest terakota, czy to jest w ogóle... To jest chyba beton, dobra.
Co tu gówno się pali?
Okej, tutaj też naprawimy. I lecimy dalej.
Ale dymy są tu.
Dobra, teraz musimy tutaj skoczyć. A już nie wiem jaki poziom. Czekajcie. Potem poprzedni poziom, co był, to był zimowy, tak? Moment. No to tu, o, to tam, tu gdzieś te bambusy były, to gdzieś tam byłem. Gdzie te bambusy? No i musiałem się cofnąć, kurde. Dobra. Gdzie tu nie doskakuję? To było tutaj chyba gdzieś, no.
To.
Mi słabo idzie, ojejku. Tak nie może być. No i znowu. Co za shit. Jezus, co ja robię w ogóle? Nie wiem. Skaczę. Okej. Tutaj.
Ale to bambus malonu.
Siup. Okej. Tutaj. O ja, no i się tam nie udało wskoczyć, no.
Villager, villager, Mirager.
Ajaj, ajajaj. Dobra.
W domu.
Okej. Tutaj, okej, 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 okej. Fajnie te poziomy są, jakby to powiedzieć, skomponowane. Ej, no ja już tam byłem. Dobra, to zrobimy checkpointa. Cyk, okej. No i teraz tutaj, tutaj. No i tu już bez sprinta sobie tam. O nie, tutaj pamiętam, się wkurzałem na tym poziomie, to będzie trudne. Te kraty. Najlepiej na shifcie się robi. No. Ej, bo ja skaczę w ogóle, nie, tak, ojejku, skaczę. Ja sobie włączę tryb przygodowy, bo ja wszystko niszczę tak, w ten sposób. Okej, teraz już nie. Kurczaki, wiedziałem, że spadnę. Okej. I teraz znowu. Ojejku, to się tak trzeba, ojej, panie. Dobra, no te kraty to nie jest nic przyjemnego. No niestety. O kurde, to ja się to chyba rage dostanę w tych kratach.
Stop on the
No, naprawdę.
verb.
Przesrane. Tutaj. Kurde, te kraty to nie jest zbyt sympatyczna rzecz. No i znowu spadłem. Mam nadzieję, że supi łapka została zostawiona. Okej, tutaj. Oj. No co ja robię? Nie, ja jestem głupi, czy co jest? No.
Stop reading.
Boże. <laughs> No i wiedziałem.
Skibidi.
No nie. Ajajaj, ajajajajaj.
Skibidi.
Okej, tutaj. Tu i teraz. Oj kurde, znowu się nie udało. Tam jest naprawdę trudno doskoczyć do tamtej kratki. Tej kraty tam.
To skibidi da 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 skibidi da dee dee.
Cicho. Teraz tu. No i...
Master freedom, the freedom, the freedom, everybody.
Dobra, tutaj, tutaj. Dobra. No co?
Skibidi da da da, skibidi da da dee.
Jezus, co ja robię? Naprawdę. To jest dramat. Nie. <laughs> Matko Boska. Żenada. No dobra. Aha. Super, że tam nie mogę doskoczyć.
Skibidi da da da, skibidi da da.
Ja nie pamiętam, czy ja tam wtedy doskoczyłem, czy ja to pominąłem ten poziom. Ja wiem, że chyba tam nie doskoczyłem, ale właśnie nie jestem pewien.
Skibidi da da da, skibidi da da dee dee. To the light.
Bo to jest raczej możliwe, bo twórca to tak robi, żeby to było możliwe, tak? Sprawdzane powinno być wszystko. I chyba, no jest. Są niektóre przynajmniej mapy, bo niektóre nie są sprawdzane. Ej nie, dobra, bo już tu byłem. Tylko że ja to przeskoczyłem. Aha, nie mam tego game moda i nie mogę tego postawić. O, fajnie. No dobra. No ale to nic. No co w ogóle mam jakieś drewno TNT. Później to muszę powyrzucać.
Master freedom and the freedom.
I ten cały syf.
Master freedom.
No, fuck my eyes.
Everybody on the move.
No nie. Nein, das ist doof, no. Das ist doof. Po niemiecku. No kurde. No.
Skibidi da da da, skibidi.
No. Ja jeszcze mam cierpliwość do tego, ale... No nie, to jest do srania.
Stop
Za przeproszeniem. Noż, bo ja się w dupę zaraz ugryzę, no. No. <laughs> To jest walone gówno.
Stop.
To za gówno walone w dupę. No. Ach.
No, dawać, to się mnie, nie, to nie może być takie trudne. No i nie! Ja pierdzielę, na jednym poziomie tyle spędzić. No nie wierzę, nie. No to fantastycznie. Ja się skupić chyba nie mogę. Kurde. No i dupa. Okej. Tutaj. No tu jeszcze jest lightowo, ale... Tutaj? Okej, jestem. Dobra. No! Ej nie, przecież ja tam byłem już. Dobra, najwyżej ja przyspieszę trochę ten materiał. O nie. Dobra, widzimy się później, jak ja to zrobię, bo... No, przesrane to. Okej. O, jestem, dobra. Fix the parkour, no dobra, no to ja już to widziałem, ale... No tutaj pozostałości widać, że są po mnie. Okej, czymś sobie stworzę tak jakby parkour swój. O, ja jestem głupi. Co ja walił? No, aż taki głupi to nie jestem jeszcze. No. No ta gra jest głupia, nie ja chyba ja się pomyliłem, że jestem głupi. Dobra, tutaj. Okej, tutaj. Drabinka to ona tu była, czy to ja ją kiedyś tu postawiłem? Ja już nie pamiętam. Moment. O nie, naprawdę. O nie, zapomniałem. Kurde, bo to jest... Ojojoj. Dobra, to jeszcze raz robimy. Musimy wejść tutaj. Tutaj. Teraz sobie włączymy to. I na blok. Ojoj, znowu się nie udało. Już mi lekki nerw bierze, bo... Nie ukrywam.
Że już mi się tego nie chce powoli robić. Już mnie to już wkurza, jak spadam. No to nic takiego. Okej, jest. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Aha, już wiem. Teraz musimy się podwindować, wywyższyć, okej. Na slajma. I na drabinkę, okej. Super, jestem. Aha, dobra, musimy spaść. No okej. Drabinka to... Nie wiem, ta drabinka ja ją postawiłem, czy to tak było? Ja już naprawdę nie wiem. Nie mi się... Ej, to nie, to chyba ja postawiłem tę drabinkę. Bo tu jest początek, patrz. No. Tu jest początek. No, ej, serio, to jest początek. Dobra, bo chyba tutaj spadałem. Nie wiem, co ja tu odwalałem. No ja nie wiem, no bo to... Prawie. Tu jest nawet drabinka? Boże. Ja już nie wiem, co ja tu porobiłem wtedy. Okej, no raz sobie pomogłem tutaj. Skorzystałem z jejku z drabinki. I jesteśmy, dobra, pięknie. A to nie, to te a nie, to co, te niskie bambusy. O, tam jest dopiero wieża i tak dalej. Gdzie to jest start? Może mi ktoś to wyjaśnić? Ej, nie, bo to... Czekaj, czy mi się to... Nie, nie da się. Myślałem, że to jest troll, bo to chyba kiedyś gdzieś coś mi się daje, był troll, ale może mi się... Może się mylić. Ej, no gdzie tu jest start? A to chyba tak trzeba zrobić w sumie sam nie wiem. No w sumie nie wiem. Okej, to jesteśmy. I tutaj. Teraz jedziemy, mamy tutaj guziczki jakieś ten. Tutaj też kiedyś film jakiś skończyłem, pamiętam. Ja w ogóle, no tak jak mówiłem, tam tak pomieszałem, że już tłumaczyć się nie będę, bo to szkoda słów. Dobra, ten film coś długi, to coś jeszcze, że będzie. Okej. Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Skończymy serwer nie ma TNT i ognia.
Tutaj. Teraz tutaj.
Widzę, że w ogóle my... Ja to jest najlepszy serwer.
Okej, jestem. No i mamy kaktusy. O nie, o niech obrywam, kurde. Obrażenia dostaję. Ale... Znaczy mogę umrzeć? Kurde. Mogę tu umrzeć, bo to tak jakbym tak stał, to bym umarł. No. No nie. Please. Ja też postawiłem drabinkę. Aha, Game Moda 2, nie mogę teraz tego zniszczyć, zburzyć. Super. Nie, ale my robimy to normalnie. Ja tutaj to już pocheatowałem wcześniej. Ale ja to, no to nie pozwolę. Okej, jestem, dobra.
Aha, czyli to tak.
Cicho. Jedziemy dalej. Teraz po tych sztucznych drzewach z betonu.
I dzisiaj myślę, że pozdrawiamy jedną osobę. Słuchajcie, dzisiaj pozdrawiam jedną osobę i to będzie losowe imię. I to będzie imię żeńskie. I to będzie imię żeńskie i dzisiaj wybieram imię, uwaga, uwaga. Jakieś rzadsze wybierzmy. Takie najlepiej jakby przyszło mi pierwsze na myśl. To myślę, że to by było Marcelina. No. No. Tak, będzie dzisiaj Marcelina. Pozdrawiamy. Wszystkich ci, co oglądają, czy... No może nie z całego świata, może nie, bo to... Może ci, co oglądają tylko. Albo nie, ogółem pozdrawiamy. No ogółem. Z Polski. Ci, co w Polsce i oglądają i tego mają na imię Marcelina, to te osoby po prostu pozdrawiam. No i życzę wszystkim po prostu buziaki, ściskam was mocno i powodzenia. No. I tak dalej, dobra. A my jedziemy sobie tutaj dalej. No i zaraz mnie trafi coś. Ja nie mogę. To na drugą nogę i dalej mogę. Okej, jestem. To jest jakieś siwe te drzewa. Okej. Jakaś droga, czy mleko. Sorry, że ja tak jąkam się czasami, ale muszę tutaj się skupić. I w ogóle gadam czasami bezsensownie, ale to wiem, bo ja tu muszę się skupić. O nie, teraz miód. No. A, to był checkpoint. Nie, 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 robimy to od początku, ale absolutnie, absolutely I'm not going there. That się ścieżka. Dobra, tu. O, to będzie trudne. To będzie trochę trudne, no. Ale myślę sobie zakończymy po tym poziomie już, bo no już trochę nam chyba tego, ile mamy. No, już troszeczkę. No kurde. Już troszeczkę mamy. I tak co następny odcinek z parkouru. Znaczy nawet na hardkorze będę pozdrawiał różne osoby, różne imiona. No dobra, żeńskie było, to była Marcelina. Męskie dzisiaj damy, będzie żeńskie, męskie, żeby to było jakoś sprawiedliwie, że tak powiem. To damy sobie, niech pomyślę. Nie, Bartek. Michał, Michał, Michał. To będzie dzisiaj Michał. Michał, Michał, no i Michał. <laughs> Była Marcelina, jest Michał, no i jest zajebiście. Okej, no i oczywiście nie doskoczyłem, bo przecież po co? Już ten materiał trwa ponad 20 minut, mi się wydaje, ej. Nie, musimy to zakończyć, słuchajcie, dobra. Szybko. Trzeba to zakończyć. Czasami w ogóle się tak dzieje, Że jak na przykład nagrywam i jest już tam jakiś tam film, jakiś tam, dajmy na to 15 minut około, bo tak przeważnie jak jest to tyle, to wyłącza się nagranie i jeszcze raz jakby się zaczyna, wiecie, o co chodzi. I tak to jest. No i teraz widzicie, jest na przykład o te 3 minuty ago, że zacząłem. I to się tak resetuje dziwnie. Ale nie wiem, dlaczego tak jest. To było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. No i ostatni raz pozdrawiam Marcelina oraz Michała. Trzymajcie się do następnego odcinka. Tu zaczynam przyszły odcinek. Wpadajcie na moje filmy. Oglądajcie do końca. Trzymajcie się. No i cóż, cześć. Siemano, witajcie z tej strony Wełn. No i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Grid Parkour. No i zaczynam sobie tutaj dalej cisnąć. Tutaj rozumieć to. Okej, aha, tu jeszcze jest nade mną.